Wysoka dawka może zwiększyć zawartość danej substancji we krwi, jednak nie jest to idealne rozwiązanie, bo zawsze są pewne limity takiego wchłaniania. Natomiast kluczowym aspektem jest potwierdzenie stężenia we krwi, czyli właśnie tej biodostępności. To ona odpowiada za to, jak działa substancja. Jeżeli substancja wchłonie się w jelicie, ale nie dostanie się do krwi, to nawet wysokie dawki nie sprawią, że ona będzie jakoś działała w naszym organizmie, bo nie przedostanie się dalej do komórek.
I po prostu ją wydalimy.
Po prostu ją wydalimy.
Czyli powinniśmy sprawdzać na opakowaniach, czy jest przebadana biodostępność?
Najlepiej byłoby tak sprawdzać i wiedzieć, że te badania są w jakiś sposób, że te dane są w jakiś sposób udokumentowane, najlepiej w badaniach.
Czyli wasze produkty mają na swoich opakowaniach przebadana biodostępność.
Dokładnie tak. I dane o tych badaniach są też opublikowane w czasopismach naukowych.
Czyli nie tylko przez firmę, tylko w materiałach marketingowych, tylko w uznanych, na przykład można poszukać badania w PubMedzie.
Dokładnie tak, występują. Jest szereg publikacji, które potwierdzają zarówno biodostępność, jak i inne parametry, które były badane.
Czyli są one obiektywne?
Najbardziej obiektywne, jak tylko można przedstawić, bo tylko takie dane przyjmowane są do publikacji w czasopismach naukowych.